Na samym początku chciałbym pozdrowić nowych wspierających na moim kanale, a mianowicie Prezes Hot Dog, Max Pro, Rap, Xadran oraz Wiktor Małek. Bardzo wam dziękuję, serdecznie was pozdrawiam, a jeśli ktoś z was chciałby zrobić to samo, to klikajcie w ten niebieski przycisk, każda osoba zostanie pozdrowiona w odcinku, także myślę, że warto. A teraz zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. Siemanko moi drodzy, ja jestem TeRniZ, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, a już niedługo wielkie zmiany na kanale kamerzysty, które przedstawił nam w wczorajszym Instastory, także moi drodzy, naprawdę jest grubo, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze, a teraz zapraszam do oglądania. A więc dobrze moi drodzy, to, że kamerzysta się będzie przeprowadzał do nowego domu, to już akurat mówiłem wam w poprzednich odcinkach, ale teraz moi drodzy, powiemy sobie więcej szczegółów, jak ten dom będzie wyglądał, ile będzie wart. No i moi drodzy, będziecie w szoku, ponieważ ten dom będzie wart aż 10 milionów złotych. Będzie to mega nowoczesny dom, chyba będzie to to będzie na pewno najdroższy oraz najbardziej nowoczesny dom na polskim YouTubie. Jak sam kamerzysta powiedział, patrzył na wszystkie domy w Polsce, które są warte więcej niż 8 milionów złotych i ten dom wygląda najlepiej ze wszystkich. Z zewnątrz, z wewnątrz i podobno ten dom po prostu rozwali wszystko. I tak moi drodzy właśnie wygląda ten oto dom. Kamerzysta nam go pokazał na wczorajszym Instastory i ja sobie za pomocą właśnie tego zdjęcia wyszukałem ten dom. Ogólnie parametry domu możecie sobie teraz przeczytać, zastopować i przeczytać. Co mamy tutaj moi drodzy takie z ważnych informacji. Będzie ten dom jakieś 80 km od Warszawy, w miejscowości Glinojeck i moi drodzy, zobaczcie sobie teraz, jak ten dom będzie wyglądał w środku, ponieważ naprawdę jest to istna bomba. Ogólnie skąd mam takie potwierdzenie, że jest to akurat ten sam dom? Moi drodzy, zobaczcie sobie na plan domu, mamy tutaj taki jakby staw i tutaj mamy tak samo staw, także moi drodzy, zobaczcie, to jest ten sam dom. No i na sam koniec, moi drodzy, zobaczcie sobie Instastory, które kamerzysta nam udostępnił wczoraj na Instagramie. Także proszę bardzo.
Jak wiecie, albo i nie wiecie, ten dom, w którym aktualnie się znajdujemy, jest najstarszym domem youtuberów. No tak naprawdę nagrywamy tutaj, w zasadzie ja nagrywam od 2017 roku. Dom został niezmieniony tak naprawdę od tamtego momentu znacząco. No i wydaje mi się, że już jest odpowiedni czas, żeby ten dom zmienić, także dzisiaj zostajecie poinformowani, że nadchodzą duże zmiany na kanale, a w zasadzie upgrade domu, bo no ten dom już jest za stary. No to jest pierwszy dom tak naprawdę na YouTubie i wydaje mi się, że pora go zmienić.
Jest odpowiednia pora. Długo na to czekałem. No i tak naprawdę będzie to pierwszy, ale to pierwszy modern house, czyli nowoczesny dom, który będzie po prostu zamieszkany przez youtuberów, także no to jest naprawdę gruby dom, naprawdę, naprawdę, naprawdę gruby dom. Obydwa te domy, które wam pokazałem, są fajne, ale ten, który ja wybrałem, no po prostu zmiecie z powierzchni ziemi. To nie ma podjazdu tak naprawdę do tego domu. Oglądałem tak naprawdę wszystkie domy w Polsce i do tego domu nic nie ma podjazdu, także jaram się mega. Mam nadzieję, że wy również się jaracie, bo no, zrobimy sobie Amerykę w Polsce. I mówiąc oczywiście o wszystkich domach w Polsce, miałem na myśli, że wszystkie domy powyżej 8 milionów złotych widziałem, po prostu byłem w nich. O, Hubert.
Ameryczka, k***o! <laughs> Pozdro, mordeczki! Robimy to! Tylko teraz robimy to! I ty to zobaczysz na własne oczy! Na własne oczy! Za niedługo. Czekajcie! Proszę, czekajcie. Musicie to zobaczyć.
Na co?
Co sądzisz o nowej chacie?
No ogólnie to brak słów, nie? Generalnie to jak nie paliłem, to muszę iść zapalić.
Ale po co roztrząsać?
Muszę iść ochłonąć.
Znaczy, my to już wiedzieliśmy wcześniej, wiadomo, nie? Ale ja idę zapalić, nie?
Ja muszę iść ochłonąć, jak ja się tych zdjęć przed chwilą naoglądałem i tego wszystkiego i tego.
Ja już na to nie patrzę.
A?
Ja już na to nie patrzę, bo mnie to, jak na to patrzę, więc ja.
W ogóle mam wszystko mam w dupie i mam taki dzisiaj dobry humor, że to jest.
Chodź, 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 chodź. No zapalimy, pa.
A więc moi drodzy, to tyle z tego filmu. Dziękuję za oglądanie, strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze, widzimy się już w kolejnych odcinkach. Do następnego filmu. Cześć!